Cześć, dzisiaj mamy taki wymiennik ciepła. Nie ten, co łazi. Jest to płaszczowo-rurowy wymiennik. No i miał taki wypadek, że zamarzł po prostu. Coś nie zadziałało. Płaszcz jest z grubej blachy, bo to jest chyba z czwórki albo piątki. Także jemu nic nie będzie. No ale w środku pozamiażdżało troszeczkę te wszystkie rury. Tutaj dość ładnie widać. Dość głęboko są pogniecione. Zgniecione są do tego stopnia, że, że akurat przez to jest nacięta, ale przez normalnie przez nie jo, nic nie przechodzi. Także wymiennik nadaje się tylko do wyrzucenia. To jest wylot wody. Tam dalej jest wlot. I ma takie przekładki między rurkami, które kierują przepływem wody. W środku jest dość mocno zardzewiały, dlatego został pocięty, bo rdza się opierało te przekładki i nie dało się go inaczej wyjąć. A, a i tak jest do wyrzucenia, także prościej było go rozciąć. Tutaj jest zasilanie od strony czynnika chłodniczego. Tutaj wlot, tutaj wylot. No i to wszystko było razem do kupy skręcone. I w środku o, tak. No i w sumie to chyba tyle na temat wymiennika. Dzięki.